Ukraina, teraz patrz na to, hokus pokus czary mary, Rusek to twój stary.
Co do kurwy, jak ty to zrobiłeś?
Nie musisz dziękować, tak samo Litwę zmieniłem, ale moce, które dał wam Wilczy Król, pozostały.
No okej, fajnie być znowu żywy.
Hej wilcze królu, o witaj Liftin, co cię sprowadza? Chciałem się zapytać, jak się czujesz. Jeśli chodzi o moją chorobę, to pomogła mi Hiszpania, dała mi lekarstwo na tą chorobę. Oto fajnie, to ujawnisz się Europie, wolę się ukrywać, nie chcę zginąć od Europy, no okej, rozumiem. Kilka godzin później, Madryt. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Kurwa baranie, mówiłem ostrożnie, zobacz co narobiłeś, ech no trudno, będzie trzeba zamówić nowy szklany dach. W tym samym czasie, Litwa.
No kurczaki, gdzie on jest? Czekam już dwie godziny, o w końcu jesteś, gdzieś ty był, Litwin, martwiłam się.
Byłem, mm, na spacerze, przepraszam, że tak późno wróciłem.
Elo widzowie, witam was na kolejny odpowiadanko na pytanko. Pierwsze pytanie, pytanie do Polski, czy gdyby Rzeczpospolita żyła, poznałbyś ją z dwie rzeczą potomkiem Prusa, który zrobił rozbiory?
Ja jestem dziewczyną cymbale X D D.
Czekaj, że co? Chyba ci coś się pojebało, Rzeczpospolita to mój ojciec, gdyby żył byłby tutaj harmider, albo rozpierdol, nie wnikam, oddaję głos Adamowi.
Zaraz będzie pożegnanie, ale najpierw muszę coś zrobić, bo pierdolca dostanę.
Adam, nie kradnij mi widzów, Adam, nie kradnij mi widzów, Adam, nie kradnij mi widzów.
Dzięki za oglądanie, był z wami Adam i do zobaczenia.